Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. E, witam Was serdecznie w ostatnim uzupełnieniu, w którym nie będzie kompletu, o dziwo, ale już tak jakby robię ostatni, wystawiam na sprzedaż, e, pozbywam się czego trzeba. A słuchajcie, czemu nie będzie wszystko? Ponieważ nie mam wszystkich Golden Ballerów, ale plan mam taki, że Goldeny i tak zostawiam dla siebie na wymiany, więc je wyciągnę z tego, e, słuchajcie, z tego e, albumu, a po prostu resztę sprzedam. I reszta z tego, co już chyba się zdążyłam zorientować, powinna być już totalnie e, kompletna. Także Goldeny finalnie wyglądają tak. Natomiast ja jeszcze mam Trenta u siebie, tak jakby Trenta i Winiego mam u siebie w prywatnym albumie, a z takich dodatkowych po prostu brakuje dwóch Goldenów i jednego e, Invincible. Natomiast tutaj, czekajcie, bo ja będę jeździć tym, tyle mamy do wrzucenia i reszta od tej strony już powinna być totalnie, słuchajcie, kompletna. Także cały taki jakby taki album kompletny wystawię na sprzedaż, oprócz Goldenów. W zeszłym roku sprzedał mi się taki za dwieście. Mm, więc zobaczymy, czy w tym roku ktoś będzie chętny na, na zakup, żeby sobie potem tylko e, dziewięć tych brakujących kart mm, dokupić, ale może ktoś po prostu będzie chciał mieć komplet. Także, także zobaczymy. E, no. No i mówię, wystawię u siebie pewnie na Vinted, jeszcze sprzedaję na O L X-ie, pewnie na Allegro wystawię. E, No, zobaczymy za ile, bo ta, tak jakby ja sprzedawałam, ostatnio sprzedałam tamtą starą Fifę, więc dlatego za, za dwieście, bo to była stara FIFA, a ta jeszcze tak jakby jest żywa, więc na pewno wystawię za, za więcej, bo jednak skompletować prawie wszystko jest bardzo trudno. Także może ktoś się skusi dla dziecka. Ostatnio jakaś mama właśnie tamtą starą kolekcję kupowała dla syna. Także może ktoś będzie chętny. No, a tutaj tak jakby powiem Wam, że porobiłam kilka wymian, żeby e, dobić. Mam strasznie dużo powtórek. Powtórki pewnie też wystawię jakoś tak. E, a, czekajcie, co ja zrobiłam. Oczywiście, że się za, zamotałam, bo gadam. Nie wstawiłam tutaj. O, Leverkusen. <clears throat> A teraz Eintracht.
Mm. No, także tutaj powiem Wam, że dobiłam wymianami, mimo że ja się tylko wymieniam na Real, ale no nie wiem, chciałam jakoś tak mm, dobić po prostu całością, żeby móc to popchnąć, że tak powiem, dalej. Yy, no i co? Ja się cieszę, że już mam tak jakby z głowy tę kolekcję, że Real zebrany, że w tym roku w Excellence Boxie nie ma, e, jest Mbappe, co prawda, ale w koszulce Francji, więc ja nie muszę. Dalej nie mogę przeboleć, że nigdzie nie mogę dostać um, tego Bellinghama z zeszłego roku. Um, także już naprawdę cieszę się, że już, już koniec z tym, słuchajcie. E, oczywiście pewnie jeszcze wyjdą jakieś dwa update packi za jakiś czas, więc no liczę, że w tym roku też tam realowych koszulek w Momentum nie będzie, chociaż jest to, powiem Wam, możliwe, bo w tym roku tylko goldeny były z koszulkami Realu. Momentum tylko był ten taki Momentum Invincible z tej e, Pencil Teen. Także powiem Wam, że całkiem możliwe, że w tamtych update'ach może się coś znaleźć, no ale one przynajmniej będą tańsze niż ten Excellence, jeśli chodzi o Momentum. Nie będę musiała kilka stówek. Yy, także zobaczymy. Dobra, Ajax szesnaście to tu i siedemnaście. Dobra. Jak my stoimy z P S V? Tutaj czwórka, piątka, to wszystko. Tu jeszcze jedenastka. Dobra. Następnie mamy Sporting. Sporting, dobra. Następnie mamy Al Nassr, trójeczka, siódemeczka. Dobra. Potem trzynaście, tu czternaście, tu. I słuchajcie, ten Cristiano, musiałam sporo wydać w wymianie za niego, bo przez dwa boksy, które otworzyłam, nie wpadł mi ani jeden. Wymieniłam się, przyszła koperta, tak jakby, już wymiana dokonana. Kupiłam sobie jedną saszetkę randomową i co? I wpadł mi ten Cristiano Ronaldo. No, po prostu myślałam, że mnie trafi coś. No ale czasem tak jest, słuchajcie, że nic ci nie chce wpaść, w końcu, no mówię, poświęcasz sporo i udaje ci się dokonać wymiany, a za chwilę pyk, pyk, wpada. Więc macie tak czasem? Ja czasem tak mam. W Match Attaxie też czasem tak miałam. Tak mi się karty szukałam, szukałam, szukałam.
I jakoś zupełnie od czapy wpada. Dobra, Barcelonka cała. Tutaj z Realu sporo do wrzucenia, bo już cała kolekcja w moim prywatnym albumie, więc musiałam tak jakby dozbierać całą drugą kolekcję. Więc to było. Czekajcie, to ja włożę tak. pięć, następnie no tu dziesięć. Tak, to jest wszystko. Następnie trzynaście, czternaście, piętnaście, Rodrygo szesnaście, Endrick siedemnaście. Dobra. Teraz tutaj mamy e, o, tutaj mamy całą Argentynę. Jeśli chodzi o Anglię, to nam brakuje Fodena na szesnastce. Dobra. Jeśli chodzi o Francję, to mamy tu Kone na dwadzieścia dwa i mamy Doué na dwadzieścia pięć. Dobra. W Hiszpanii za to mamy Rodri trzydzieści dwa. Mamy dalej Pedri trzydzieści trzy, Nico trzydzieści pięć. Teraz te Joel mamy dwójeczkę Rabiot. Następnie mamy Kyliana na dziesiątce w koszulce Realu. Następnie mamy Juda w koszulce Anglii. Proszę bardzo. I jedziemy z fansami. Czwóreczka. Dobra. Później siódemeczka. Dobra. Później ósemeczka. Dobra. I teraz tak, Hakimi na dziesiątce. Legenda na dwunastce. O, elegancko. Później mamy Złotoustego Piqué dwadzieścia trzy. Szanuję, naprawdę szanuję graczy Barcelony, ale po prostu Piqué tak nie lubię, że och. Na przykład bardzo mi się podobał, ja bardzo szanowałam Pujola. To był po prostu, mimo że był, wiecie, kules, że był po prostu sercem za Barceloną, za Katalonią, to on po prostu miał szacunek do rywala. Naprawdę. Pamiętam, jak właśnie Piqué, jak wygrali kiedyś pięć zero, Piqué zaczął pokazywać manitę do trybun, a Puyol, Puyol podbiegł i dał mu po łbie, że gościu ogarnij się, szacunek. I to naprawdę był mega zawodnik, bo ja rozumiem, że są te zawiłości pomiędzy Realem a Barceloną, ale jednak dla mnie właśnie jak piłkarz ma szacunek do drugiego, dlatego tak nie lubię Viniego. W sensie chciałabym go kochać z racji tego, że jest i w Realu, i w tej, w Brazylii. Dwie drużyny, które po prostu kocham, ale on dla mnie jest takim och, pionkiem strasznym. Nie lubię, jak przedrzeźnia, nie lubię, jak tam z pyskiem wyskakuje. Nie lubię tego strasznie, strasznie, strasznie. Więc no, to jest naprawdę takie słabe. A Puyola mega lubię. Dobra, tu nam brakuje tylko Quendy na sześćdziesiąt dziewięć. Tu nam brakuje siedemdziesiąt cztery. Rafinha, w ogóle Rafinha, kurde. Moim zdaniem Rafinha miał taki sezon, a pewnie teraz Dembele zgarnie tą FIFPro. W sumie nie wiem, kiedy wam to wrzucę, ale wszyscy, wiecie, w Barcelonie budują Yamala. Moim zdaniem po prostu Rafinha robi taką robotę im, że masakra. Ostatnio Yamal taki wcale nie, mm, nie jakiś błyskotliwy. Trochę się uciszył, jeśli chodzi o grę, a Rafinha naprawdę im tam kręci. No ale co tam. Dobra, i słuchajcie, ostatnia karta i komplet kart podstawowych. Oprócz właśnie tego pójdzie na sprzedaż. Także kończę przygodę. Nie zamierzam już, może jakieś pojedyncze saszetki tak dla, dla fanu, ale już dziękuję. Skończone. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie. Życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, czy Wam się udało zebrać to, co zbieraliście, czy też całą, czy po prostu jakąś drużynę. Odezwijcie się w komciach. Do zobaczenia, cześć!